Hejka, dawno nie było odcinka z Kimetsu no Yaiby, a z tego powodu, że niedługo wychodzi film z tego uniwersum, to postanowiłem, że przypomnę parę rzeczy, które mogły wam umknąć lub takie, które mogły wypaść wam z głowy. W końcu minęło trochę czasu od wypuszczenia pierwszego sezonu. Tak, uprzedzam wszystkich, którzy lubią w komentarzu napisać, że to wszystko jest wiadome i nie trzeba o tym nagrywać. Uwierzcie mi, nie każdy ma taką dobrą pamięć jak wy. No nic, to tyle ze wstępu, zapraszam do oglądania. No i oczywiście mam nadzieję, że film się wam spodoba. Znak zabójcy demonów. Mówimy tu o bliźnie na czole Tanjiro, która jest określana znakiem pogromcy demonów. Owe ślady pojawiały się na ciele potężnego pogromcy demonów w postaci blizny, znamienia lub tatuażu. Pogromca demonów musi spełnić określone warunki, aby odblokować swój znak. Musi przeżyć zagrażające życiu spotkanie, któremu towarzyszy tętno 200 uderzeń na minutę i temperatura ponad 39 stopni. Nie tylko Tanjiro posiada znak zabójcy demonów, ale także wybrani członkowie Hashiry. Tak więc, chociaż ci w korpusie pogromców demonów posiadają te znamie, nie można go uzyskać samodzielnie. Przejrzysty świat. Przejrzysty świat to technika postrzegania pozazmysłowego, inaczej nazywana szóstym zmysłem. Nie wszyscy zabójcy posiadają tę zdolność, a ci, którzy ją posiadają, oczywiście posiadają znak pogromcy demonów. Dlatego w pierwszym przykładzie wspomniałem o tym znaku. Mimo tego, że Tanjiro udało się uzyskać bliznę spełniającą wymagania do korzystania z tej umiejętności, to jeszcze nie udało mu się jej opanować. Po aktywacji przejrzysty świat pozwala użytkownikowi dostrzec przepływ ruchu przeciwnika, jednocześnie postrzegając świat w szybszym tempie. W ten sposób użytkownik może niemal przewidzieć przyszłe ruchy przeciwnika i przygotować się do kontrataku. Pożeranie demonów. Mówimy tu o Genyi Shinazugawie, który jest jednym z dziwniejszych zabójców demonów. Nie tylko polega na powtarzalnych działaniach, ale również zjada ciała demonów. Po skonsumowaniu ciała Genya zyskuje demoniczne atrybuty, a im wyższy rangą demon, tym bardziej zyskuje na sile. Zdobyta przez niego moc jest tylko tymczasowa, ale warto podkreślić, że Genya nie jest jedynym pogromcą demonów z tą umiejętnością. Hashira. Hashira liczy 9 niezwykłych mistrzów miecza, którzy służą jako elitarni pogromcy demonów najwyższej rangi w korpusie. Jednym ze sposobów na zostanie Hashirą jest zostanie Tsuguko. W przeciwnym razie pogromca demonów musi pozbyć się ponad 50 demonów lub któregoś członka dwunastki Kizuki. Hashira prowadzi własną wersję treningu, która obejmuje zabójców demonów o niższej randze. Wszyscy z Hashiry muszą uczestniczyć w treningu innych. Taniec Boga Ognia. Taniec Boga Ognia jest przekazywany w rodzinie Kamado z ojca na syna i jest uważany za pierwotny oddech.
z którego wywodzą się wszystkie inne style oddychania. Chociaż jest to tylko teoria oparta na wskazówkach i informacjach z anime i przeanalizowana przez fandom Kimetsu no Yaiby. Technika ta składa się z 10 form, z których Tanjiro aktywował tylko jedną podczas desperackiej walki z jednym z dwunastki Kizuki. Dzięki instynktowi i woli przeżycia udało mu się ją aktywować, ale w rzeczywistości zna on tylko techniki oddychania wodą. Pozostaje tajemnicą, w jaki sposób Tanjiro pozna historię swojej rodziny i jej powiązania z tańcem Boga Ognia, bo mimo wszystko tylko osoby powiązane z rodziną Kamado są w stanie wykorzystać tę technikę. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że znajdzie się przynajmniej jedna duszyczka, której przyda się ta wiedza i w jakimś stopniu będzie ona użyteczna podczas oglądania filmu. Nie będę przedłużał, bo jest już środek nocy, jak to nagrywam, a jeszcze przede mną przygotowanie kolejnego filmu, który prawdopodobnie zobaczycie w sobotę. Hejka!